Właśnie zakończył się proces dopełniania kapsuł czasu i zamykania pierwotnych ran. Spójrz na swoje doświadczenia inaczej. Nie jako na coś, co cię złamało, ale jako na energię, która może cię przekształcić. Każda trudna chwila, każda rana, każde uczucie, które wydawało się nie do zniesienia, wszystko to nosi w sobie potencjał zmiany. Weź głęboki oddech i przypomnij sobie momenty, które wydawały się nie do przejścia. Nie oceniaj ich, nie zagłuszaj, tylko pozwól się im pojawić. Patrz na nie w pełnym świetle. Teraz wyobraź sobie, że ten ból, niepokój nie jest tylko ciężarem, jest surową energią, którą możesz przeobrazić w coś nowego. Zamień go w światło. Wyobraź sobie, że trudne doświadczenia zaczynają się rozpuszczać, a w ich miejsce rodzi się jasna energia. Ta energia jest Twoją siłą, Twoją nową świadomością, Twoją mocą. Uczyń z tej energii fundament. Wszystko, przez co przeszłaś, przeszedłeś, stworzyło Twoją wewnętrzną wytrwałość, Twoją odporność, Twoją mądrość. Już nigdy nie będziesz taki jak wcześniej, bo teraz masz w sobie więcej świadomości niż kiedykolwiek. Wykorzystaj to do wzrostu.
Niektóre z najpotężniejszych zmian w życiu przychodzą właśnie po bólu. Co możesz stworzyć z tego doświadczenia? Jaką nową perspektywę? Jaką siłę? Jaką wolność możesz z niego wydobyć? Zmień znaczenia. Niech to, co było raną, stanie się symbolem mocy. Niech trudna przeszłość nie będzie ciężarem, ale świadectwem tego, że masz w sobie niezwykłą zdolność do uzdrawiania i rozwoju. Teraz spójrz na siebie jeszcze raz. Jesteś kimś więcej niż tylko osobą, która przeszła przez trudne chwile. Jesteś kimś, kto je przekroczył, kto wydobył z nich esencję mocy. Już nie musisz walczyć z przeszłością. Możesz ją uhonorować i uczynić częścią swojej siły. Nie musisz się obawiać przyszłości, bo teraz wiesz, że masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, by przejść przez każdą zmianę. Nie jesteś swoją raną, jesteś jej przemianą. Weź głęboki oddech. Poczuj, jak kapsuły czasu przekształciły się w światło, spokój, wewnętrzną moc. Świat może wyglądać tak samo, ale ty jesteś już inna, inny. Powoli wróć do tu i teraz.
Poczuj swoje ciało. Otwórz oczy. A kiedy poczujesz gotowość, napisz kilka zdań, odpowiadając na pytanie, czy mogę użyć tych trudnych wydarzeń, z którymi właśnie pracowałam, pracowałem, jako źródła inspiracji lub motywacji. Jeśli tak, to czego mnie nauczyły? Powodzenia.